Jak trolle rzucać kamień, wy nie iść dalej. Wiedźminy nie rozumieć?
Rozumieć, mimo to musimy iść do kręgu żywiołów.
Ty słuchać mimo to. My wam do zamek nie chodzić. A tam dużo kamień, ładny kamień.
Przestań już do nich gaworzyć, to nic nie da.
Daj mi mówić. Znasz się na negocjacji, jak one na deklinacji. Nie zrobimy wam krzywdy. Nie będziemy dotykać waszych kamieni. Dajcie przejść.
My rzucić kamień, a wiedźminy nie oddać, tylko gadać. Może wiedźminy dobre? Ty głupi, wiedźminy zabijać potwory, a trolle potwory. Tak, tak, nie rób mina. Hmm, będzie tak. Wy tu zostawić ostre maczugi, wy przejść. Jak nie, my bić.
Niech będzie. Zostawimy tu miecze, ale zabierzemy je, jak będziemy wracać.
My ich nie chcieć. Metal niedobry, fuj, szczypie w usta.
Zwariowałeś?
Rób to, co ja i nie drżyj się.